Yo, cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj po prostu gramy na zwykłych polskich serwerach. I jakbyście mogli zostawić sobie i lajka, bo byłoby mega fajnie po prostu. I nie mam pomysłów na odcinek, dlatego się tak nie pojawiłem. Więc jeżeli macie pomysły, to piszcie koniecznie w komentarzu. A i jeszcze, jak chcecie ze mną zagrać, bo jest to bardzo możliwe, to odezwijcie się do mnie na Discordzie. Kanał do Discorda też macie link w opisie. I co? Bez przedłużenia lecimy. Ja sobie najpierw dołączę tu. Mam nadzieję, że serwer będzie przyzwoity.
Ej, będę puszczał Die With a Smile.
Ja jestem.
A czemu? A jak? Ej, jak?
Ej, niebieski.
Na foreście?
Normalnie musiałem zrobić sobie taki trik mój.
Siema.
Też.
Jakby co to muzyki słucham i się nie słyszę.
To i ci dodam, dobra?
No nie, myślałem.
Dobra.
Chodźcie na Monkey Blocksy.
Szczotek VR. No nie! Kto jest na
No to sobie
Nie, na żadne Monkey Blocksy.
Myślałam, że normalny serwer jest.
Nie no, nie idźcie na żadne Monkey Blocksy, ludzie.
Jak na normalne serwery, prywatne serwery są normalne.
No tu jesteś.
Nie idźcie na Monkey Blocksy, proszę.
Dobra, ludzie, grajcie na foreście.
No właśnie.
Nie ma normalnego serwera.
Jesteś. Robaczek!
Ej, niebieski, niebieski.
Co? Ja mam dzisiaj depresję, bo jutro idę do szkoły.
Również w komentarzach możecie pisać pomysły na Q&A. Też się przydadzą.
Jutro mi się kończą wakacje. Ale oto jest zero.
Bo z okazji 20 subskrypcji będzie Q&A.
Jakiś bananek.
Ale chciałem wam powiedzieć też jedną rzecz.
Bananek, pokazać ci mojego
Specjal na 10 subskrypcji, który powinien być dawno.
Bananek.
Postaram się jak najszybciej wrzucić i nagrać, bo już miałem nagrany, ale Google mi się rozładowało i wszystko się usunęło.
Już jestem w menu. Bananek, pokazać, co umiem.
Dlatego jak będzie taka możliwość, to znowu nagram.
Jestem na czarnym tle, blond włosy.
I prawdopodobnie będzie to ze skuterem.
A to widzę.
Link do niego też macie w opisie.
Daj zaproszenie.
Postój, to muszę znowu.
Może jest najgorsza w tą grę.
Chłopie, ty myślisz, że ty mnie śnieżką zaskoczysz.
Ale.
To głupie śnieżki.
Bruno Mars wbił na serwer.
Dobra. Przez dwa,
Ej, słychać? Słychać?
Przez 2, 0, przez 2, 0.
Dawaj Tak, Ma ktoś animalkę.
Wallruna. Było słychać tą twoją muzyczkę. Dobra, Wallrun, dawaj Wallruna. Jest!
Ajajaj, nice.
Dzięki, że na ścianę poszedłeś, bo jestem dobry na ścianie.
Nice, nice. Tak dobrze.
Jak ty się nazywasz? Dobra, kto kampi? Kto puszcza jakiś...
Ej, Bruno Mars!
Emilian
Tam masz mikrofon.
Co?
12, no
Na City masz mikrofon, chodź.
I chyba world is end.
Aha. Już sprawdź się, czy działa.
O! Coś dodałem, tak. To ja już muszę kończyć,
Się dzieje.
Ty!
będę jeszcze dziś
Nie.
Nie no, taki
grać.
Diabeł nieczysty.
content to ja mogę mieć.
Chłopie, ty się zapisz do Chłopie, ty się zapisz do szkoły
Dobra, mam cię, mam cię.
Ej, coś to nie
muzycznej. Tak umiesz śpiewać.
Nie ma szans. No co ty odwalasz? Łe.
Zapisz się do szkoły muzycznej. Wyjdzie ci na
Działa, dzwoni.
Dobra, to pa.
Siema.
Ej, Bruno Mars! Gdzie jest Bruno Mars?
Pato. Złapię to
No ja nie wierzę, Bruno Mars.
O, ty ładnie śpiewasz. Zioł.
Nie złapię.
Chłopie.
No.
O mój Boże, jestem fanem.
Gdzie ty idziesz?
Oh my gosh.
No weź.
Jestem fanem!
On idzie po mikrofon.
Ech.
To się nagrywa, Bruno Mars będzie na YouTubie.
Jestem fanem twoim kapelusz. Ty jesteś... Poczekaj, ty jesteś The Weeknd?
Jaki The Weeknd, człowieku?
Nie. Nie.
Wcale popular!
Koncert.
Nie.
Ja wam zaśpiewam. Wcale, wcale, you. A jestem fanem!
Uuu, banger.
Dawaj!
Chcę zobaczyć ogromną budowlę.
Śpiewaj głośniej.
Uuu.
Będziesz na YouTubie.
Głośniej, głośniej skurwesyn.
Dawaj, V-Maxa!
O kurna, ale ona
Dawaj na maksa sobie ten.
Głośniej.
Nagrywam to!
Wszystko okej?
Głośnik spadł.
Telefon mu spadł, no nie.
No to nieźle. Umarł z uśmiechem.
Ej no! Ja tu przyszedłem koncert oglądać!
Od razu umarł z uśmiechem. Ej, Wilczek, Wilczek.
Odpalaj!
To ty?
Tak? Odpalaj bombę!
Tak? Nagrywam.
Kapelusz!
Dałem ci suba, bo pomyślałem,
Odpalaj!
To już chyba?
że ja jestem Wilczek na
Może nie.
Odpalaj!
YouTubie, ty jesteś Wilczek i że moglibyśmy coś razem nagrać.
Śpiewaj tu! Przyszedłem tu obejrzeć koncert!
No możemy, spoko.
Dobra widzowie, następny odcinek nagrywamy z Wilczkiem.
Odpalaj! Odpalaj! Lecisz!
Śpiewaj.
Jestem fanem!
Głośniej, bo cię nie słychać.
Dobra, podgłaśniam. Ale leci muza!
Dalej nie słychać.
Słychać!
Ale na kanale nie słychać. Dobra. Czekajcie, ja wam zapuszczę muzykę. Poczekajcie chwilę, o, czekajcie na was.
Lecisz!
Okej, czekajcie chwilę.
Stoi! Pięknie!
Czekajcie. Musicie chwilę poczekać.
Ej, wyłączcie tam muzę! Poczekaj, idę i powiem, żeby wyłączyć. Wyłączaj to! Wyłączaj muzę! On tam śpiewa! Wyłączaj to!
Cześć.
No wyłączaj! Tylko ten The Weekenda!
Zadałem pytanie Wilczek.
Cicho! Dobra. Jestem fanem, daj podpis!
No nie czujcie go.
Jestem fanem!
Jaki goofy ach.
Jestem fanem!
Ręka mi odpadła, ręka mi odpadła, pomocy. O, działa, ale nie działa.
To jest The Weeknd!
Jaki The Weeknd, człowieku, co ty masz z tym The Weekndem?
Albo Michael Jackson z tym kapeluszem.
Jest Wilczek, ej Wilczek, Wilczek, ja mam pytanie.
O. Tak, tak.
Wiem, że on tańczył,
No.
Od ilu już grasz?
ale może nauczył się śpiewać dzisiaj.
Od